Cześć, witam na kanale gas. Dziś mam dla Was malutki aparat, który dla mnie osobiście okazał się naprawdę dużym zaskoczeniem. Przed Wami Canon EOS R50 V. Jest to aparat zaskakujący w kilku, można powiedzieć, płaszczyznach, w kilku aspektach. Przede wszystkim zacznijmy od ceny. Samo body kosztuje 3200 zł, a razem z obiektywem kitowym, który możemy kupić od razu w zestawie z tym aparatem, kosztuje około 4200-4300 zł. 4300 zł jak na kompletny aparat, który już jest gotowy do pracy, to nie są naprawdę duże pieniądze. I tutaj właśnie zaczynają się te zaskoczenia, które znalazłem w tym aparacie, ponieważ możemy go tak półkowo porównać na przykład do Fujifilma X-M5, który również jest aparatem z tej półki plus minus, ponieważ też oscyluje w okolicach 4000, 3500 zł, 4200 zł, w zależności od tego, czy kupimy samo body, czy razem aparat z obiektywem, ale te ceny gdzieś tam są plus minus podobne. Ale jeśli chodzi o taką funkcjonalność codzienną i trochę bardziej można powiedzieć profesjonalność takiego może nawet nie tyle użytkowania, co docelowego obrazka, czy też możliwość kontroli docelowego obrazka, w tym Canonie jest coś takiego bardziej profesjonalnego, w takim dobrym tego słowa znaczeniu, ale też niekoniecznie. Może rozwinę ten temat, żeby trochę łatwiej było zrozumieć. Może zacznijmy od konstrukcji tego aparatu w porównaniu do Fujifilma X-M5. XM5 jest, można powiedzieć, znacznie bardziej premium wykonana, bo jednak jest metalową konstrukcją. Tutaj akurat mam przyczepiony grip dodatkowy od SmallRiga, także jest troszeczkę bardziej obudowana, ale jest trochę mniejsza i można powiedzieć, że ma odrobinę większe zagęszczenie tego materiału, że jest taka trochę solidniejsza w dotyku. W wypadku akurat Canona jest odrobinę inaczej, jest znacznie bardziej plastikowy, co można powiedzieć jest minusem, no bo jednak plastik jest mniej przyjemny w dotyku, czuje się taki trochę mniej premium vibe tutaj, co nie zmienia faktu, że jest lżejszy, jest trochę bardziej taki, można powiedzieć, czuje się jego taką przenośność, co jest dosyć, dosyć ważną rzeczą tutaj. I jeśli mówimy tutaj o samym body, to tak jak mówiłem, w okolicach 3200-3300 kosztuje body. W wypadku Fujifilma X-M5 samo body kosztuje 3800, 3700, także ta różnica w pewnym stopniu występuje.
Tutaj też wchodzą obiektywy z kolei, ale z obiektywami to jest jeszcze kolejna historia, więc może w tym momencie to zostawię. I jeszcze jeśli chodzi o kolejne takie porównania między jednym a drugim, oba nie mają stabilizacji wbudowanej do samego body. Oba nagrywają bardzo dobrze filmy, <laughs> oba robią bardzo dobrze zdjęcia, ale akurat w wypadku Canona on jest sfokusowany jednak bardziej w stronę filmu zdecydowanie i filmowo on wygrywa. Mimo tego, że kręci w 4K, Fujifilm kręci w 6.1K, to wydaje mi się, że akurat jest to tutaj znacznie bardziej kompletnie pociągnięte, znacznie bardziej kompletny jest to sprzęt pod względem wideo, dlatego że po pierwsze ma znacznie więcej rozbudowanych możliwości wideo, a po drugie jest kilka tutaj takich implementacji, które pomagają w łatwiejszej obsłudze tego akurat stricte pod wideo. Także akurat w porównaniu aparat do aparatu wydaje mi się, że tutaj Fujifilm troszeczkę lepiej radzi sobie ze zdjęciami, z kolei Canon radzi sobie lepiej z wideo. Ale dobra, to nie jest film o Fujiku, to jest film o Canonie, więc wróćmy <laughs> tylko do tej konstrukcji. Matryca APS-C CMOS 24 megapiksele, 4K w 30 klatkach, w 60 klatkach też można nagrywać, ale ma niewielki crop, brak stabilizacji w samym body, w body nie ma IBIS-a, no ale stabilizacja może być w obiektywie, także w zależności od tego, jaki obiektyw mamy, możemy sobie tą stabilizację jakby dokoptować do całej konstrukcji. Nie ma wbudowanego wizjera i ma w pełni odchylany monitor 3-calowy, którym możemy sobie bez problemu nagrywać w taki sposób vlogowy, nagrywać siebie, także jest to stosunkowo wygodna rzecz. Jeśli chodzi o gwint obiektywu, to jest gwint do współczesnych bezlusterkowców kanonowskich, czyli w standardzie możemy od każdej R-ki połączyć sobie obiektyw z tą konstrukcją. Zdjęcia można zapisywać oczywiście normalnie w JPEG-ach, ale też w RAW-ach, co jest dosyć dużym plusem. I jeśli chodzi o plastykę tych RAW-ów i w ogóle pojemność tych RAW-ów, ja osobiście jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo jednak one się trzymają na poziomie Canona, jednak ta rozpiętość tonalna, ta możliwość w ogóle pracy nad samym plikiem jest naprawdę satysfakcjonująca jak dla mnie. Nie pracowałem na nim jakoś super długo, ale w różnych warunkach oświetleniowych starałem się go przetestować i zawsze radził sobie w sposób absolutnie zadowalający. Ale ta konstrukcja aparatu niekoniecznie jest o zdjęciach. Bardziej jest to aparat sfokusowany na filmowcach, na robieniu filmu. Bardziej sfokusowany, bym powiedział, nawet na takim vlogowaniu. I jest kilka rzeczy, które może o tym świadczyć. Chociażby bardzo ciekawa w ogóle implementacja, czyli guzik, którym możemy odpalić nagrywanie, który się znajduje na dole po lewej stronie od mojej strony, <laughs> czyli możemy po prostu przekręcić sobie aparat w taki sposób, żeby móc nagrywać siebie i od razu odpalać nagrywanie w ten sposób. Bardzo wygodna sprawa, w sumie taka nieistotna pierdoła, ale jednak ta pierdoła daje takie odczucie, że twórcy przewidzieli to, w jaki sposób będzie używany ten aparat, co jest bardzo fajną rzeczą. Jeśli chodzi ogólnie rzecz biorąc o cały interfejs i obsługę, wydaje mi się, że tutaj jest takim standardowym Można powiedzieć, łatwym, złotym środkiem między tymi trochę bardziej skomplikowanymi, współczesnymi, nie wiem, tak jak mamy na przykład Canona R5C, a tymi bardzo prostymi takimi kompaktami canonowymi. Jest dosyć przejrzyste menu, wydaje mi się, że nawet osoba niezaawansowana jest w stanie gdzieś tam sobie wygrzebać pewne rzeczy bez większego problemu. Jeśli chodzi o całą implementację guzików i tego, jak on w ogóle się ma w obsłudze takiej klikalnej, że tak powiem, jest tutaj naprawdę fajnie. Jest sporo guzików, które, może to głupie, <laughs> ale dosyć satysfakcjonujące, guzików, które można nacisnąć, ale one w ogóle nie klikają. Wydaje mi się, że to jest o tyle istotna rzecz, że jeśli nagrywamy wideo, to kliknięcie jakiegoś guzika, żeby na przykład sobie zablokować autofokus albo gdzieś tam zmienić jakąś nastawę, to jest bardzo fajna sprawa, że po prostu potem w dźwięku nam się to nie wgrywa, także wydaje mi się, że to też było dosyć fajnie przewidziane. Jeśli chodzi o górny ten panel, który tutaj się znajduje, mamy kilka możliwości ustawienia sobie nagrywania wideo przede wszystkim właśnie, bo mamy tutaj tylko jedną możliwość robienia zdjęć, jedną taką natywną nastawę, że przełączamy sobie aparat na zdjęcia, a cała reszta dotyczy wideo, więc jakby też rzeczą oczywistą jest, że aparat jest zdecydowanie bardziej skupiony na wideo. Guzików nie jest wiele, obsługa jest relatywnie intuicyjna, panel dotykowy działa bardzo responsywnie i dobrze. Jeśli chodzi o ten obiektyw kitowy, który możemy dokupić, szczerze mówiąc, no wiadomo, jak to bywa z kitowymi obiektywami. Zazwyczaj oprócz Fujifilma wszystkie kitowe obiektywy są no takie, że ledwo, ledwo ok, można na nich zrobić zdjęcie, ale tak naprawdę to nie jest to. To raczej nie wchodzi w grę. Po prostu no, nie pracujemy nad tym tak na co dzień. Akurat w wypadku tego obiektywu, który jest obiektywem 14-30 ze zmienną przysłoną od 4 do 6,3, jestem naprawdę zaskoczony. I to jest kolejne <laughs> i to duże zaskoczenie, jeśli chodzi o ten aparat. Ma tutaj zooma takiego silnikowego, tak zwanego power zooma, którym nie obracamy pierścieniem po całości, tylko po prostu przesuwamy sobie delikatnie w jedną bądź w drugą stronę i on nam przybliża lub oddala. Zazwyczaj taki power zoom w obiektywach kitowych no, był paskudny. Tutaj on działa tak miękko i ma kilka różnych prędkości. Jeśli delikatnie sobie to obrócimy, to on jedzie powoli, jeśli szybko obrócimy, jedzie znacznie szybciej, że jest to naprawdę porządny obiektyw do tego aparatu. Oczywiście wiadomo, że światło pozostawia trochę do życzenia, bo jednak jest to odrobinę ciemny, że jest zrobiony z plastiku i no nie do końca jest to takie super satysfakcjonujące, co nie zmienia faktu, że jak na kitowy obiektyw naprawdę przyjemnie się na nim pracuje. Tak serio, naprawdę przyjemnie. <laughs> Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek powiem coś takiego o kitowym obiektywie. I tak jak mówiłem, jest to aparat mały, jest to aparat prawie kieszonkowy. Jeśli byśmy sobie przyczepili jakiegoś pancake'a tutaj, to mógłby się zmieścić <laughs> do jakiejś właśnie kieszeni, większej kieszeni jeansów. Ale jeśli chodzi o to, jak sobie radzi, jeśli chodzi o obrazek, o którym zaraz powiem, to jest to dosyć duże zaskoczenie, że w tak małej formie można było zmieścić naprawdę tak pojemny aparat. Wydaje mi się, że ta konstrukcja spokojnie może być właśnie takim dodatkowym aparatem, dodatkową kamerą, jeśli jedziemy gdzieś na zlecenie, na produkcję, mamy konkretny, porządny aparat i coś się stanie, albo po prostu potrzebujemy jakiegoś drugiego kadru, drugiej perspektywy, można na niego liczyć. Jest naprawdę na tyle pojemnym i kompletnym sprzętem, że szczerze mówiąc ja bym się w ogóle nie bał brać go w jakąś taką komercyjną sytuację i bez problemu właśnie mógłbym nim robić zdjęcia, nagrywać filmy. Przede wszystkim oczywiście nagrywać filmy, choć jak mówię, zdjęcia wcale nie są złe. I teraz docelowo, jeśli chodzi o obrazy. Tak jak wspomniałem o zdjęciach, zdjęcia serio dają sobie radę. Niewiele im brakuje na przykład do, nie wiem, starszych modeli Canonów, nawet takich pełnoklatkowych. Oczywiście przez to, że jest to APS-C, a nie pełnoklatka, to jednak ta rozpiętość tonalna jest odrobinę mniejsza, co nie zmienia faktu, że współczesna konstrukcja matrycy troszeczkę kompensuje tą sytuację, dzięki czemu te zdjęcia naprawdę są przyzwoite. Zresztą, tak jak widzicie, zdjęcia, które się tutaj przewijają <laughs> podczas filmu, możecie sami ocenić w ogóle, co o nich myślicie. Ale jeśli chodzi o film, jest super, jest bardzo pojemnie. Można nagrywać w D-Logu, czyli po prostu z płaskiego profilu jesteśmy w stanie sobie bardzo ładnie wyciągnąć te wszystkie kolory. Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju i przejścia tonalne, i nasycenie, i wszelkiego rodzaju rzeczy, których oczekujemy tak na strzał, tak na wprost, bezpośrednio z aparatu, radzi sobie naprawdę fenomenalnie, jak na taką małą konstrukcję, powtarzam, no bo oczywiście jeśli porównamy go, nie wiem, do Canona R5 albo R5C, tym gorzej, no to wiadomo, że to są różne historie, chociaż gdzieś ten ton, ta taka kolorystyka, można powiedzieć ten rodzaj przewidywalności kanonowskiej, w dobrym tego słowa znaczeniu, ani na krok nie ustępuje też w tej sytuacji. Jest troszeczkę w innym nastroju, w innej barwie, ale i tak, i tak jest coś tutaj takiego konsekwentnego, czego szukamy jako profesjonaliści w takiej konstrukcji. Także ja osobiście naprawdę jestem bardzo zadowolony. I teraz reasumując, dla kogo w ogóle mógłby być ten aparat? Na pewno dla osób, które szukają aparatu takiego Bicamu do wsparcia swojego głównego, profesjonalnego, pełnoklatkowego aparatu, sugerowałbym Canona, bo jednak łatwiej się pracuje po prostu w jednym takim zakresie konstrukcji, w tym całym Color Science, które ma każda firma swoje, także wydaje mi się, że jeśli mamy pełną klatkę Canona do nagrywania, to bardzo, bardzo warto mieć drugi aparat właśnie taki, którym możemy się wspomóc przy jakichś tam swoich profesjonalnych produkcjach. Ale jeśli nie mamy takiego aparatu, jeśli szukamy czegoś do vlogowania, jeśli szukamy czegoś do nagrywania na przykład filmów na YouTubie, czegoś, co jest relatywnie kompaktowe, ale wychodzi daleko, daleko poza zasięg na przykład takiego iPhone'a czy jakichś innych takich bardziej małpkowych konstrukcji aparatowych, fotograficznych czy też wideograficznych, to jest zdecydowanie to, o co nam chodzi. Ale jeśli jesteśmy skupieni bardziej na zdjęciach, jeśli potrzebujemy czegoś bardziej uniwersalnego, co zapewni nam idealne możliwości fotograficzne i dobre możliwości wideo, to raczej bym nie szedł w tą stronę. Raczej akurat z tej konstrukcji trochę bardziej bym się skupił na tym, czym on wygrywa w zakresie wideo. Także dla osób, które szukają więcej takich cech fotograficznych, poleciłbym raczej coś innego, poleciłbym pójść w inną stronę, na przykład w stronę Fujifilma X-M5 albo XS20 chociażby, który no, praktycznie od XM5 się niczym nie różni, oprócz tam wizjera i kilku innych takich drobnych implementacji, jak na przykład większa bateria i dobra, rozkręcam się. <laughs> Wracając do tego aparatu. Idealna rzecz dla ludzi, którzy chcą się zajmować wideo, którzy są profesjonalnymi twórcami wideo, którzy są twórcami na przykład YouTube'owymi, ale nie chcą mieć czegoś takiego super dużego, co po prostu będzie im mocno ciążyło w plecaku czy w kieszeni. A co wy myślicie o tego typu konstrukcji? Może są jakieś lepsze aparaty w podobnej cenie, które bardziej się nadają właśnie do takich działań, o których mówię? Dajcie znać w komentarzu. I ode mnie to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku gas.